Powołanie do reprezentacji i od razu bramka.
Znaczy tak akurat się ułożyło, że dostałem powołanie i w dzisiejszym meczu strzeliłem bramkę. No ze swojej strony mogę powiedzieć tyle, że ze swojej gry w pierwszej połowie jestem absolutnie niezadowolony. Tym bardziej cieszę się, że udało się strzelić się bramkę dzisiaj.
W tych ostatnich minutach chyba zabrakło trochę zimnej krwi, bo powinniście wypunktować tego rywala z 3, 4, 1.
Dokładnie tak. Ubolewam nad tym, że nie strzeliliśmy bramki na 3-1, ponieważ na pewno byłoby spokojnie do końca meczu. Jednak tak jak mówię, no niestety nie udało się, ale na szczęście to, co zepsuliśmy w Zabrzu, dzisiaj udało się nadrobić.
Na koniec Grand Derby wspólnie będziecie oglądać?
Tak, razem mamy zorganizowane oglądanie na Oporowskiej, więc na pewno będziemy śledzić ten pojedynek.
Drużyna jest podzielona? Komu kibicujesz? Barcelonie czy Realowi?
Znaczy ja osobiście jestem za Barceloną, jednak wiadomo, są to dwie świetne drużyny. Niektórzy koledzy z drużyny są za Barceloną, wydaje mi się, że jest większość za Barceloną, a niektórzy są za Realem. No i na pewno będzie ciekawy ten mecz się oglądało.
Waldek, to, że rywale dochodzili do sporej liczby sytuacji strzeleckich, to jest bardziej efekt waszej niefrasobliwości w obronie, czy tego, że wy angażowaliście dużo zawodników w grze ofensywnej? No bo dużo ich, rzeczywiście atakowaliście dużą liczbę.
To znaczy tak, i wynikało to z tego, że w pewnym momencie to wyglądało tak, że najpierw jedna druga drużyna kontruje, a później druga, więc było to efektem tego także, że Polonia nie skupiła się tylko na obronie, nawet grając z jednego przeciwnika mniej, więc była taka trochę wymiana ciosów i tak jak mówię, no szkoda, że nie udało się wcześniej strzelić trzeciej bramki.
Strzał dokładnie tak jak mierzyłeś?
Tak, ten strzał był tak jak mierzyłem, no i fajnie, że ta piłka wpadła.
Powiedz, w końcówce trochę, znaczy inaczej, spora liczba strat, trochę brakowało tego poszanowania piłki, to jakieś nerwy, brak koncentracji, czy może już jakiś taki efekt zmęczenia jednak tego, że no dużo się nabiegaliście w tym meczu?
Znaczy na pewno były jakieś tam błędy popełnione. Dużo nabiegaliśmy się w tym meczu. Tak jak mówię, na pewno musimy naszą pracę budować na tym, że to, co ćwiczymy na treningach, udało się dzisiaj przełożyć na mecz, więc wydaje mi się, że parę ciekawych akcji stworzyliśmy i to jest wynik tego, co trenujemy na treningach.
Siedzi to w głowie mecz z Anglią? Jest coś takiego, że ojejku, gram z Anglią? Czy już przyszło przywyknąć po tym, że już nagrałeś się w pucharach?
Znaczy przede wszystkim przed meczem nie skupiałem się na tym, że jadę na reprezentację, musiałem się całkowicie od tego odciąć. Liczył się dla mnie mecz dzisiaj tylko z Polonią. A tak jak mówię, od dzisiaj po meczu już zaczynam myśleć o reprezentacji. Jadę tam po to, żeby jak najlepiej się zaprezentować. A co będzie, czy dostanę szansę w meczu z RPA czy z Anglią, to zależy tylko od trenera.